Siemanero, z tej strony Maciej, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną Githellox.
Yo, siemano, ja pros w Jailbreaka, no Adopt Me.
Dokładnie, w dzisiejszym odcinku nauczymy tutaj Githelloxa, Pawełka naszego, grać w Adopt Me. I oczywiście tutaj jest trochę rzeczy do ogarnięcia z nim, więc podzielimy ten odcinek na kilka serii. I co o tym sądzisz? Grałeś tą kiedyś gierkę, czy nie?
No, kiedyś grałem, ale ile to było lat temu?
Czyli musiało być to dosyć dawno, dobra. A więc dużo się tu zmieniło, jak widzisz po mapce, nie? Zmieniło się tu trochę, prawda?
No, bardzo dużo w sumie się tu zmieniło.
I właśnie, i w ogóle tu masz startowy domek, widzę, masz jeden login streak, czyli w ogóle nie grasz w to. Zobaczymy, jak wygląda twój domek w środku. Chodź, wejdziemy do twojego domku.
No dobra, czekaj.
Zobaczymy, jak to wygląda od środka. Bo zrespiłeś się w domku, więc już pewnie ty wiesz, ale ja nie wiedziałem. Tak wygląda, widzowie, startowy domek, ogólnie jak... Aha, ty już tu coś robiłeś kiedyś, widzę. Chyba że takie ściany miałeś, bo nie wiem.
No nie, właśnie nie miałem takich, mówię ci, że ciekawostka, albo haker mi to zrobił, który się włamał mi na konto, albo ja jak kiedyś grałem.
Dobra. Czy takie były? A to nawet nie wiedziałem. No. No to bardzo spoko. Ciekawe jak właśnie, że... Ja nie wiedziałem nawet, że taka ściana jak się wchodzi. Ale ty, widzu, możesz zostawić w tym momencie subskrypcję. Co mogę jeszcze widzowie zostawić?
Lajkacza, chłopie, lajkacza.
Tak, like, widzowie, jest bardzo potrzebny, bo dzięki lajkom nasze filmy są bardziej doceniane przez was.
Lajkacza i komentarz też obowiązkowy, no bo wiesz. Bez komentarza nie wiadomo, jak robić dalej serię.
Komentarz obowiązkowy, dokładnie. Komentujcie filmy. Byśmy robili dalej serię, dokładnie. Dobra, wychodzimy z swojego domku i mam dla ciebie kilka dzisiejszych... Przygotowałem ci dla ciebie kilka zadań i poduczę cię trochę, jak w to grać.
Dobra.
I to będzie w pierwszym dzisiaj odcinku. Poduczę cię właśnie, jak to grać i kilka zadań ci pokażę, żebyś coś zaczął tutaj robić samemu. A więc dobra, jak widzisz, tutaj jest mój domek. Nie? Ile masz w ogóle kasy na start?
75 dolarów.
A, no to trochę mało. Ja mam w tym momencie 1757 i powiem ci, że kasy tu nie jest bardzo łatwo wbijać, bo to jest bardzo ciężkie, ale wbijamy.
No.
Tu mamy ten domek, ale na razie nie wchodzimy, to nas nie obchodzi. Dobra, idziemy do exitu i chodź, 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 chodź. I wyjdziemy sobie stąd i wiesz, gdzie się pojawimy, czy nie wiesz?
Nie wiem, to jest wyjście, to więc nie wiem. Miasto?
Exit. I pojawimy się, widzowie, w dużym miasteczku. Z Pawłem będziemy teraz w dużym miasteczku i tutaj będzie można robić wszystko. Tu jak jesteśmy na publicznym serwerze, my jesteśmy w tym momencie na prywatnym, ale na publicznym można się tu tradować, można tutaj wszystko robić, potrzeby dla zwierząt, zaraz wszystko objaśnimy. Ogólnie to powinieneś mieć starter egga, nie wiem, czy masz takiego. Weź swój ekwipunek, wiesz, jak się wchodzi w ekwipunek?
Plecak? Plecak, pet, no mam, starter egga mam.
Tak, weź plecak i tam powinieneś mieć takie... Dobra, wyjmij to jajeczko.
Whip?
Pokaż. Wyjmij to, equip, no, equip daj, equip.
Mam.
Pokaż nam, jakie to jajeczko jest. O, widzowie, mamy starter egga, mi się tu niestety nie wczytał, ale ogólnie tu jest jajeczko. I teraz tak, powinieneś zaraz, musisz go chwilę nosić. O, i widzisz, musimy iść do salonu, to teraz chodź. Pójdziemy do salonu, bo musimy tak jakby jego potrzeby zrobić, wiesz? Sprawiać jego potrzeby, że on tam pragnie czegoś, na przykład iść do salonu, raz do pizzerii, raz on potrzebuje innych rzeczy i my musimy te potrzeby spełniać, więc chodź tutaj, tu jest salon, takie nożyczki, tam u góry na ekranie też powinieneś mieć takie nożyczki i kierujemy się do tego miejsca.
No, mam takie nożyczki i ogólnie pokazuje mi takimi strzałkami, że muszę tu iść.
Tak, tam jest pewnie nawigacja i tu masz właśnie nawigację, możesz tam wyłączyć później ją. I ogólnie jak jesteś w tym miejscu, to już ci się nabija. Ja pokażę w ogóle, mam takie peciki, widzowie, więc nie są za dobre, powiem wam, nie są za dobre.
No jest, mam nabicie, no.
Co?
Kupię, ale za to jest 18 kasy za to zadanie.
Co mówiłeś? Dostałeś już?
Nie, będę miał. Mam 50% na razie.
Będziesz miał, no właśnie. Według mnie to jest mało, bo ciężko się zarabia kasę, ale też jest dużo. No zależy, z jakiej strony patrzysz. Jeżeli chcesz kupić jakieś jajko, no to 350 kasy chyba musisz mieć co najmniej. Więc trochę no drogo. Mam dwa pety rajda, patrz, pochwalę ci jednym petem, patrz na to na przykład.
Chyba trochę dużo.
Paką mam żabkę i ona nie jest zwykłą żabką, tylko patrz na to, patrz, co się z nią stanie. Widzisz ją?
No.
Patrz teraz na to.
To jest jakiś mythic, kurna?
Nie, to jest zwykła żabka, ale kupiłem, znaczy dostałem w sumie ją z potką, z takiej spotka, wiesz co to jest potka, to jest takie coś, co możemy mu dać do picia i to jest potka na jeżdżenie na tym na przykład.
Aha, dobra, no.
Są jeszcze potki na latanie i możemy na przykład na tym jeździć. Mam taką pandę też, na której można jeździć.
Gdzie teraz idziemy? Bo już to zrobiłem.
Teraz no to chodź, wyjdziemy stąd, pójdziemy w stronę szkoły może, tam pójdziemy, coś pokażę ci. Dobra, już tu wychodzi. Dobra, dobra, dobra.
Możesz powiedzieć, widzimy się koło szkoły.
Okej, jesteśmy. Idziemy w stronę szkoły, czyli musimy przejść przez ten most, albo chodź przez rzekę, będziemy szybciej. W sumie kto tam patrzy? Nikt nie patrzy, czy chodzimy po ulicy, czy po wodzie. Chodź, szybko idziemy, idziemy, idziemy. I ogólnie koło szkoły jest tu takie miejsce z prezentami, jak widzisz, nie?
I za tych czasów grałem do tych czasów jeszcze.
Są tutaj prezenty.
Prezenty jeszcze były, tylko że trochę inne, ale były.
Za tych prezentów, tak? No właśnie, wszystko się tu zmieniło. W tym momencie nagrodę legendarną możemy dostać takiego doniczkę z petem. Masz ile kasy? Jeszcze raz mi powiedz.
193 teraz, czyli mnie stać na... Stać mnie na dwa takie boksy.
Kupujesz, czy mam ci dać jednego?
Idź.
To jednego kup i zobaczymy, co ci się za pierwszym razem w grze wydropi. W sensie, jak pierwszy raz otwierasz od takiego dawnego czasu. Możesz kupić raz, no.
Dobra, dobra, czekaj, już kupuję.
Pokaż. Jednego kupimy.
Aj, dobra, mam. Zobaczmy. Co będzie, co będzie, co będzie?
I teraz musisz kliknąć w ekran i on się powinien otwierać.
Uncommon.
Uncommon, Mermaid Rattle, ja to chyba mam. Czekaj, zobaczymy w sumie Toys. Uncommon, gdzie to jest Uncommon? Gdzieś to pewnie mam. O, to jest to. Tu mam to. Dobra. I ogólnie to... Dobra, masz jakąś potrzebę dla peta kolejną?
Nie. A, no mam teraz.
O, do spania. To w szkole masz najlepsze miejsce, żeby spełniać potrzeby. Ogólnie w szkole możesz je karmić, możesz je napoić, możesz wyspać i dodatkowo zarobić jeszcze z tego. Bo jak jesteś dorosły, bo wiesz, tu można mieć dwie role, dorosłego i dziecka, wiesz o tym, nie?
Okej. No, myślam się. Dorosły dzieciak, no.
Tak, to jeżeli jesteś dorosły, możesz jeszcze pracować. Tutaj jest takie miejsce do pracy. Jesteś w szkole, czy nie? Wszedłeś tutaj?
Ja poszedłem tam, gdzie mi strzałki pokazywały.
A nie, to weź tu chodź, wróć.
Dobra, już idę, chwila.
Chciałem ci szkołę pokazać. Albo weź się teleportnij do mnie.
Jak się teleportować?
O, właśnie, pokażę ci kolejno, jak się teleportować. Musisz wejść w Friends. Masz taką na telefonie grasz czy na komputerze?
W komputerze.
No to masz Friends, taką na różowo na dole opcję, po prawej stronie.
A jo, mam, no. A, teleport, faktycznie.
I Friends. No i teleport.
Kurka.
O, i teraz wchodzimy tu do szkoły i pokażę ci właśnie, jak pracować nawet można.
Ciekawe.
I ogólnie tutaj możesz się wyspać, więc tu masz łóżko i połóż tego peta spać. W sensie nie peta, tylko jajko póki co. Daję tu ze spania.
Dobra, śpij sobie.
I my choć pójdziemy tutaj i ogólnie jak jest dzień, możemy tu pracować. Tylko że teraz jest noc, więc nie jest zamknięte. Ale ogólnie możesz się przebrać i pracować tutaj.
Czemu ten chłop ma moją bandanę?
Bo i zarabiasz 15 na minutę, czyli łącznie z 50 zarobisz. Co?
No to jest mój skin, tak jakby.
Ej, dobra, jajko ci zaraz wykluję, więc ostatnia potrzeba. Mhm.
Teraz?
Dobra, dobra. Zaraz nam się tu jajko wykluje. No teraz czekamy na kolejną potrzebę.
To ja już mam.
Aha, widzowie, nawet mogę ci dać jednego peta. Zobaczymy, co ci wykluje i coś ci dam zaraz. Za prezencik oczywiście, za wystąpienie w filmie.
Muszę iść go wykąpać i jest głodny. I w sensie musi coś wypić.
No to idziemy do domu, to czekaj, teleportnij się do mnie, za jak ci powiem już, dobra?
Dobra.
Czekaj, jeszcze nie.
Dobra. Czekam.
Ja się teleportuję do swojego domu. Dobra, teleportuj się do mnie, już możesz się teleportować do mnie.
Dobra, poszło, jestem koło ciebie.
Tyfy?
Jesteś koło mnie?
Dobra, jestem teraz.
Jeszcze raz teleport, o dobra. Chodź tutaj, tu masz wannę i w ogóle to jest, widzowie, mój dom. Lecz niestety tutaj jest nie za ciekawie, bo dopiero go kupiłem i zaczynam remontować. Właśnie, muszę odebrać tego, bajcy. Dostałem potkę, o, potka. A, Gaba, dobra.
Szczerze, spoko gierka, ale ja wolę Jailbreaka.
Damy kolejne tu.
<laughs>
No, dotychczas też, żeby grałem, w ogóle zapomniałem robić questów, więc tak średnio.
Ok mi drop.
O, złapałeś pieska, patrz, pieska mamy. Wykluł ci się piesek.
Co z nim?
To jest najsłabszy niestety. Ale na pocieszenie, czekaj, dam ci trade'a. Trzymaj.
Okej, mogę się tradować.
Na pocieszenie dam ci jeszcze jednego peta, czekaj. Bo mam powtórkę. Common, nie. O, masz commona, ale takiego, będziesz miał drugiego. I to jest jajka za 750 kasy, więc to jest trochę lepsze.
Okej.
Masz, trzymaj, za darmo.
Spoko.
Masz, trzymaj. I widzowie, was biorę z odcinków, oczywiście do odcinków.
Kurka, to można dać za darmo, nie tak jak w Jailbreaku.
Tak, w Jailbreaku wszystko jest płatne, tu mamy za darmo. Oczywiście żartuję.
Widać, że lepiej twórcy planują.
Pochwal się, Githellox, skąd dołączyłeś do odcinka.
W sensie?
W ostatnim odcinku powiedziałem, skąd biorę widzów do odcinka. No i oczywiście źródłem, z których biorę widzów do odcinków, jest Discord, widzowie. Nasz serwer Discord. Stamtąd biorę osoby na odcinki, więc jeżeli chcecie wziąć udział w odcinku, tak jak dzisiaj Paweł wziął udział, to oczywiście bądźcie na naszym Discordzie i będę pisał powiadomienia, że potrzebuję kogoś do odcinka czy coś, to z chęcią was zaproszę, tak jak Pawła dzisiaj, prawda?
Tam was, proszę mieć schowanego i fajne zabawy. Polecam.
Tak. A chowane będą o Robuxy, więc też widzy wbijajcie, bo warto. Naprawdę. O Robuxy robimy chowane, różne zabawy, więc też ciekawie. Myślałem kiedyś o RP w tej gierce, bo w sumie jest jak zrobić RP tutaj, nie? Pomysłu można sporo mieć.
Tutaj według mnie? No jest.
No. I widzowie, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Pokazałem takie podstawy, same podstawy tutaj Pawłowi, ale z tej serii będzie trochę więcej odcinków. Na początek był może taki nie tak ciekawy, ale wkrótce myślę, że będą ciekawsze. Bo jeżeli Paweł będzie więcej umiał, będziemy się więcej bawić w tej gierce. I oczywiście będziemy rozdawać więcej petów i w ogóle, więc subskrybujcie i dzwoneczkiem oczywiście, żebyście dostawali każde powiadomienia. Chcecie, to możecie wpaść też na kanał Pawła, który nagrywa na Jailbreaka, więc link będzie w opisie, a więc też polecam. I to na tyle w tym odcinku dzisiaj. Ze mną był Paweł, trzymajcie się do kolejnego filmu, no i siema!
Yo!